Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Renault Megane trzeciej generacji z 2010 roku z benzynowym silniczkiem 1.6. Tak, to ten prosty, zwykły motor. Kolor najszybszy na świecie. A co? Wersja spokojna, ale przebieg też bardzo spokojny. I ten spokój się fajnie łączy. Nie poobijany gdzieś, niepodrapany. No, Meganka. Auto kompaktowe, proste. Czas pokazał, że Meganki są fajne, wdzięczne w użytkowaniu. A jeszcze z tym właśnie 1.6. Bajka. No. Krwista czerwień. Ładny. No. Z każdej strony, z każdej strony. I pojazd okrążony. Dobra, bagażnik. Tutaj trzeba chwycić. No duży. Duży. Duży i koniec. Tu chwytamy. Pięknie się zamknął. Są szyby elektryczne z tyłu, to będą też i z przodu. Tapicerka. Są oczywiście isofiksy, więc nowożytne foteliki wepniemy. O właśnie, 4 szyby, pip, pip. Bo on chyba kartę zostawił, tak, a dokładniej mówiąc dwie. Karty są dwie. Bite chip kartę. 102 tysiące kilometrów. Odpalamy. No jest mało paliwa, ja to wiem. Dobra, kierownica plastikowa, ale nie zmęczona. To jest najważniejsze. Tutaj mamy wszystko, świeci nam się <laughs> ulubiona kontrolka. Ale tak, tu mamy wyświetlacz radia, nawiewy, jest klimatyzacja manualna, jest radio. Tutaj jest takie do sterowania radia, ciszej, głośniej. Deska rozdzielcza, fotele. Ale tak, mamy podłokietnik, nie mamy tempomatu. Jeden kubek, drugi kubek, 5 biegów do przodu, więcej nie potrzeba. O właśnie radio. A właśnie, zobaczcie, te przyciski nie są ściuchtane, więc jak tu jest tu, tu jest tak i tu jest tak, to wszystko jest tak. Przecież kto renówką jeździł, ten wie, co się z tymi tutaj guziczkami dzieje. I to nieważne, czy Megane, Clio, czy inne modele. Nawet są takie zestawy naprawcze w internecie, że można po prostu naklejki ponaklejać. Tu nie trzeba. Tu nie trzeba, drodzy moi mili. I żeśmy film skończyli. No. Meganka 1.6 benzynka 2010 rok. Trzymajcie się, hej.